Witam serdecznie. Powracamy z zapowiadaną kontynuacją naszej ostatniej teorii. Poprzednim razem próbowaliśmy wyjaśnić tajemnicę reksiowej czasoprzestrzeni, stosując pojedynczą linię czasową, która w pewnym momencie rozciągała się w pętlę. Jednak ta teoria posiadała taką wadę, że zmuszała nas do założenia istnienia pewnej anomalii, w gruncie rzeczy przeczącej podstawowym założeniom determinizmu. Czy to więc przekreśla tamtą teorię? Nie wiem, ale ten zgrzyt zmusił mnie do poszukiwania innego podejścia, które pozwoliłoby ominąć ustanawianie takich mało logicznych, błędnych kół. I po długim czasie wreszcie je odnalazłem. A dokonałem tego, jakżeby inaczej, poprzez mechanikę kwantową.
O matku, no nie wierzę.
Od razu zachęcę wszystkich przeciwników tak zwanego overthinkowania, z jakiegoś powodu obecnych na tej audycji, do zakończenia jej odsłuchu. Poziom gdybliwości może przekroczyć zakres tolerancji co po niektórych. No to jedziemy. Płynna czasoprzestrzeń. To, mam wrażenie, taki trzeci i ostatni obok multiversum oraz zdeterminowanej linii model podróży w czasie. Podobny jest do determinizmu, bo dalej mamy pojedynczą i stałą na całej swej długości linię czasową, ale różni się tym, że działania podróżników w czasie nie są uwzględnione i mogą oni na bieżąco wpływać na wygląd tej linii. Ich działania natychmiastowo zmieniają świat dookoła nich i przede wszystkim ich samych. Na przykładzie paradoksu dziadka. Po jego zabiciu podróżnik w czasie, no zgadliście, rozpłynąłby się w powietrzu. Coś to swoją drogą przypomina, nie? Na innym przykładzie, bardziej nas interesującym. W momencie stłuczenia posągu Ibisa cały wszechświat, na całej długości czasu jego istnienia, aż do północy zegara świata, a może i jeszcze dalej, dostosowałby się do tej sytuacji. Czyli ryżokitowcy są źli na Reksia i Kretesa, Nostradamusy się nie rodzą, bad ending pełną parą. Gdyby w tym konkretnym momencie ktokolwiek wyruszył w przyszłość, dokładnie to by ujrzał. W tym konkretnym momencie. A pamiętacie, co w poprzedniej teorii zakładaliśmy o momencie wyruszenia w podróż przez wnuki Kretesa? No właśnie. Mamy zgodność z obserwacją. Ale zaraz, powiecie. Dopiero co wypowiedziałem słowa Nostradamusy się nie rodzą. Skoro zmiany wywołane przez podróżników w czasie wpływają też na nich samych, bo wpływają na całość linii czasu, to w chwili między zniszczeniem posągu a przeprosinami ta czwórka nie powinna istnieć. Niby mogło tak być, no bo przecież ich w tym czasie nie widzimy, ale w takim razie nie mogli właśnie uruchamiać wehikułu, bo nie istnieli.
Możemy sobie domyślać, że trafili z cofaniem się jakoś perfekcyjnie w moment rozbijania posągu i dzięki temu jakoś paranormalnie uniknęli zniknięcia, albo że posiadacze wehikułu czasu są jakimś cudem chronieni przed trafieniem do niebytu. Ale to wydaje mi się już lekkim bajdurzeniem. Szczególną przeszkodą zdaje mi się to, że już przed podróżą mieliśmy styczność z efektami tej podróży, jak na przykład istnienie kogutów. Ale może ktoś pójdzie tą drogą i dojdzie do lepszych wniosków niż ja. Dowiedzie, że zaczynamy w jakiejś wersji osi czasu już obejmującej efekty niektórych podróży w czasie i zbuduje na tej podstawie teorię znacznie lepiej wyjaśniającą historię wehikułu niż te moje. Na przykład idąc tą samą, całkiem sensowną drogą, którą w swoich teoriach poszedł Zardzewiały. Jednak w mojej ocenie teoria płynnej czasoprzestrzeni po prostu do Reksia nie pasuje. Przynajmniej nie bez pewnych znaczących dodatków. I właśnie od takich samych dodatków, jakich użył w tym celu Zardzewiały, chciałbym zacząć. Jego teoria płynnej liniowości czasu polega na tym, że pewne wydarzenia są z góry zdeterminowane, a inne nie. Te drugie mogą być zmieniane, wymazywane, cokolwiek, tak jak w zwykłej teorii płynnej czasoprzestrzeni. Inaczej będzie natomiast z wydarzeniami zdeterminowanymi, które mimo działań podróżników w czasie wydarzą się zawsze i wszędzie, tak jak w teorii deterministycznej. Zdeterminowanym wydarzeniem będzie na przykład spotkanie Reksia i Kretesa ze starożytnymi Kretonami, bo Krety musiały żyć na Ziemi, zanim nastąpiła jakakolwiek podróż w czasie, skoro głównie za przyczyną Kretów te konkretne podróże w ogóle się odbyły. Sama zasada chyba nie jest zbyt trudna do zrozumienia, prawda? Dobrze, przejdźmy zatem do większych zawiłości tej opowieści. Zdecydowanie zdeterminowane jest nadanie listu w szkatułce przez Nostradamusa. Gdyby nie to wydarzenie, nasi bohaterowie nie wiedzieliby, jak zbudować wehikuł, ani nie mieliby po co w ogóle cofać się w czasie. Ale za to nie jest zdeterminowane urodzenie się wnuków Kretesa. Kretesiątka nie istniały podczas tej głównej zawieruchy, bo wymazało ich zbicie posągu Ibisa. Ale musiały istnieć, bo musiały wysłać list do Reksia i Kretesa, musiały wysłać ich do Egiptu i inne takie. Czasoprzestrzeń pozwoliła im więc istnieć w pewnym okresie, w którym była płynna i przedstawiała nie do końca spójną z całą resztą wersję wydarzeń, zachowując dzięki temu postać Nostradamusa, bo ona musiała zainicjować pewne konkretne wydarzenia zapisane w metafizycznym scenariuszu obowiązującym ten świat. To jest teoria Zardzewiałego. To niezła teoria. Ale ja bym chciał pójść nieco inną drogą.
Taką, w której istnieje dość konkretny powód, dlaczego niektóre zdarzenia są zdeterminowane, a pomiędzy nimi nie dzieje się coś płynnego i podlegającego działaniom podróżników w czasie, ale dzieje się wszystko. Wiem, co myślicie. Chcecie zapytać, czy ty w ogóle słyszysz, drogi panie, jak pan szalone i nonsensowne rzeczy tu próbujesz opowiadać? Odpowiem wam dwoma słowami. Właściwie to trzema, bo najpierw powiem tak, a potem powiem fizyka kwantowa. Tak, wiem, doskonale zdaję sobie sprawę, że macie już jej podziurki w nosach, dziobach, trąbach i innych narządach oddechowych, ale to zbyt cudowne narzędzie, by się nim nie posługiwać. Otwiera tyle nowych możliwości. Otóż jedną z podstawowych zasad mechaniki kwantowej jest to, że każde ciało, cząstka, w dowolnym wybranym momencie znajduje się w superpozycji pewnej liczby stanów, gdzie przez stan rozumiemy określone wartości parametrów takich jak pęd, położenie czy moment obrotowy. Innymi słowy, dla danego ciała te wielkości mogą przyjmować pewną liczbę różnych wartości i będzie się ono zachowywać, jakby znajdowało się we wszystkich tych stanach naraz. Najlepiej obrazuje to słynny myślowy eksperyment Younga, który w 1909 roku został doświadczalnie potwierdzony przez genialnego fizyka Sir Jeffreya Taylora. Wykorzystuje on zjawisko interferencji fal. Wiadomo, że fale, jeśli spotkają się w tym samym punkcie przestrzeni, nakładają się. Przy takim układzie jak widoczny na ekranie, pozwoli to uzyskać obraz tzw. prążków dyfrakcyjnych, naprzemiennych wzmocnień i wygaszeń fali, co wynika z tego, że w jednych punktach fale zawsze będą docierały w zgodnej fazie, a w drugich będą docierały w przeciwnych fazach. Kwantowa interpretacja eksperymentu Younga polega na tym, że dwa źródła zamieniamy na bardzo prostą siatkę dyfrakcyjną z dwiema szczelinami i stawiamy źródło fali za nią. Wówczas, zgodnie z zasadą Huygensa, obie szczeliny będą się zachowywały jak źródła fali, mimo że to, co z nich wylatuje, będzie pochodziło z tego samego źródła. To jest istotne. Światło opisuje się jako kwanty. Niepodzielne paczki energii pod postacią przypominającą falę. Pojedyncza taka paczka to foton. Teraz wyobraźmy sobie, że mamy tylko jeden taki foton. Logiczne jest zatem, że jeśli dotrze na drugą stronę, to będzie oznaczało, że musiał przelecieć albo przez jedną, albo przez drugą szczelinę. No bo skoro ze swojej natury jest niepodzielny, to nie może się rozdzielić, tylko musi w całości przejść albo jedną, albo drugą trasą. No tylko że właśnie nie do końca. Ów foton nie ma określonego położenia ani prędkości, tylko jest superpozycją, to znaczy nałożeniem na siebie iluś różnych położeń i prędkości.
No i fizyka kwantowa działa tak śmiesznie, że dopóki nie dokonamy aktu obserwacji, czyli po prostu nie zmierzymy tych wielkości, to nasz foton tą superpozycją pozostanie. A z tego wynika, że o ile nie sprawdzimy zawczasu tych wielkości, za każdym razem będzie przechodził nie przez jedną, ale przez obie szczeliny. Doświadczenie Taylora wykazało to w ten sposób, że podczas przepuszczania pojedynczych fotonów raz za razem, pojedynczo, one ostatecznie utworzyły obraz dyfrakcyjny. Jest to bez sensu, bo przecież jeden foton nie ma z czym wygaszać się ani wzmacniać. Ale na gruncie mechaniki kwantowej on po prostu interferuje sam ze sobą. Właśnie dlatego, że przelatuje przez oba otwory jednocześnie. Czy dokładniej, że różne dostępne dla niego stany prowadzą go przez oba otwory jednocześnie. Ale jeśli dokonamy obserwacji przed momentem przejścia przez szczeliny, czyli będziemy po prostu wiedzieli, przez którą dokładnie szczelinę przejdzie foton, to obraz dyfrakcyjny zniknie. W momencie obserwacji obiekt przestaje być superpozycją i przyjmuje jeden konkretny stan, a takowy może prowadzić tylko przez jedną szczelinę. Więc przepuszczając fotony jeden po drugim, tym razem zobaczymy po prostu równo oświetlony ekran po drugiej stronie. Żadnej interferencji nie będzie. Nasza obserwacja powoduje kolaps superpozycji, czyli uszczuplenie jej do jednego konkretnego stanu. Tak, jest to pokićkane. Uwierzcie mi, naukowcy też nie są z tego pokićkania zadowoleni. No ale dobra, kwanty wyjaśnione. Teraz co to ma do Reksia? Wyobraźmy sobie, że nasza płynna czasoprzestrzeń jest taką właśnie superpozycją różnych wersji wydarzeń. To znaczy, że jest zupełnie niezdefiniowane, czy w Egipcie Reksio i Kretes zbiją posąg, czy nie zbiją, czy przeproszą, czy nie przeproszą, czy odłamią nos Sfinksowi, czy nie odłamią. Wszystkie odpowiedzi są poprawne, dopóki nie dokonamy obserwacji. I tą obserwacją może być przeniesienie się do takiego Egiptu i sprawdzenie, co konkretnie się wydarzyło, albo, i jest to bardzo ważne albo, wydedukowanie na podstawie skutków, jaka wersja nastąpiła. To trochę jak z tym słynnym kotem Schrödingera. Tam w pudle zamknięty jest kot z wywołującą jego śmierć radioaktywną cząsteczką. Cząsteczka albo rozszczepia się i zabija kota, albo nie. Dopóki nie otworzymy pudła i nie ocenimy po stanie kota, czy cząsteczka się rozszczepiła, to pozostaje ona w superpozycji, jednocześnie rozszczepiona i nierozszczepiona. Tak też i kot, jednocześnie żywy i martwy. Teraz pomyślmy tak. Rozszczepienie lub nierozszczepienie cząsteczki to przeprosiny za stłuczenie posągu albo ich brak, a kotem jest spotkanie z ryżokitowcami w średniowieczu.
W jednym przypadku zakończone zamknięciem Reksia i Kretesa w lochach, a w drugim przyjęciem powitalnym na ich cześć. Gdy otworzyliśmy pudełko za pierwszym razem, kot był żywy, czyli Reksio i Kretes skończyli w lochu. Stąd wiemy, że cząsteczka się nie rozszczepiła, czyli przeprosin nie było. Czajcie zasadę, bo kiedy zastosujemy ją do kolejnych wydarzeń w tej historii, możemy dojść do ciekawych wniosków. Przenieśmy się więc na początek osi. Starożytni Kretoni. Gdyby nie zostali, na Ziemi nie byłoby Kretów. No ale Reksio i Kretes te Krety już w późniejszych czasach spotkali, a nawet w jednej drugiej nimi są, więc przygoda z Kretonami musiała się wydarzyć. To samo tyczy się dinożarłów. Nie istniały za czasów im współczesnych, więc w przeszłości musiało zdarzyć się coś, co spowodowało ich zniknięcie. To jest już zatem na starcie zdeterminowane. Potem trafiamy do średniowiecza. No i tu się robi ciekawie. Zostajemy schwytani przez ryżokitowców. Reksio i Kretes nie mieli przesłanek, że coś takiego się zdarzy, albo że się nie zdarzy. Były pewne sugestie w liście Nostradamusa, ale na pewno nie obejmowały tego, że już w średniowieczu spotka ich coś takiego. To znaczy, że ten okres nie był zdeterminowany i mógł wyglądać w każdy możliwy sposób, dopóki nie został przeżyty. I co ważniejsze, mógł podlegać zmianom ze względu na działania podróżników w czasie we wcześniejszych punktach czasoprzestrzeni. Tak jak to zresztą sugerował Zardzewiały. No i to teraz widzimy, bo średniowiecze zmienia się po podróży do Egiptu. Zdeterminowane było za to spotkanie z samym Nostradamusem, bo przecież otrzymali od niego list, a nawet trafili do Krainy Czarów głównie za jego przyczyną. Mieli zatem jasny dowód jego istnienia. Gdyby on nie istniał, nie wydarzyłoby się coś, o czym wiedzieli, że się wydarzyło. Dalej przyszłość. Skoro przenosimy się w przód, to nie możemy z góry wiedzieć nic. To, że ryżokitowcy byli na Reksia i Kretesa źli w średniowieczu, nie dowodzi, że byliby na nich źli, ani że w ogóle by istnieli 6 wieków później. Przyszłość obrała jedną z możliwych form, które mogła przyjąć. Nie prześledziliśmy drogi fotonu, więc nie możemy w żaden sposób określić, jak wyglądała i obserwujemy obraz dyfrakcyjny. No dobrze, no ale co to za pomysł, że wygląd całej przestrzeni zależy tylko i wyłącznie od Reksia i Kretesa oraz ich stanu wiedzy? No bo według tego, co mówię, skoro Nostradamus wiedział, że Kretes będzie miał wnuki, sam nimi będąc, to przyszłość powinna się skolapsować tylko do takiej wersji, gdzie te wnuki są. No bo jak inaczej? To wszystko ma zależeć od samych Reksia i Kretesa, bo oni są głównymi bohaterami? Patrząc na logikę tego świata, to nawet nie byłoby takie niespodziewane, ale akurat nie. Otóż nie zależy to tylko i wyłącznie od nich. Nasza pozycja badawcza jest o tyle dobra, że mamy dwa osobne obiekty doświadczalne. Zerknijmy zatem na ten drugi. Mamy cztery małe krety, które cofają się do starożytnego Egiptu i nie mają za bardzo żadnych informacji co do tamtejszych wydarzeń.
Wiedzą w sumie tyle, że żyją oraz mają jakieś mało konkretne przesłanki związane z tym, co opowiadał im babć. Tu jest jednak pytanie, na ile byli świadomi tej opowieści. Jest taka możliwość, że z pewnych odgórnych przyczyn wcale, ale o tym może kiedy indziej. Na razie przyjmijmy, że nie do końca rozumieli, jakim sposobem ich babć naprawił linię wydarzeń. Istnieje w końcu pewne prawdopodobieństwo, że Kretes faktycznie nie opowiedział tego zbyt dokładnie i wiernie, no bo sam chyba średnio rozumiał, o co tam chodziło. W takim wypadku cztery krety nie wiedziały do końca, jak rozwiązały się problemy z ryżokitowcami. Ale na pewno wiedziały, że takie problemy nastąpiły. To też przenosząc się do wieków średnich, zaobserwowały zawierającą taki element rzeczywistość. Jednocześnie jednak wiedziały, że istnieją, więc z ich perspektywy nie mogła istnieć przyszłość, w której się nie urodziły. No i co się dzieje, proszę Państwa? One faktycznie nigdy takiej przyszłości nie uświadczyły. Znajdowały się w Egipcie, gdzie wszystko działo się zapewne tak jak w opowieści babcia, że była tam jakaś księga, kult Ibisa wprowadzony albo przez to, że Reksio i Kretes o nim wiedzieli, albo po prostu jako losowy kolaps superpozycji zdarzeń i tak dalej, i tak dalej. Potem cofnęły się do średniowiecza, gdzie również, zgodnie z opowieścią babcia, byli sobie wkurzeni ryżokitowcy oraz sami Reksio i Kretes. A na koniec przeniosły się do przyszłości, która była perfekcyjnie zgodna z tym, co sobie normalnie przeżywali w swoich niezmąconych podróżami w czasie życiach. No dobra, wiem, że to trochę szalony koncept, ale nie jest taki bezsensowny, jak się wydaje. Przynajmniej mi się tak wydaje, że nie jest taki bezsensowny. No. Przyjrzyjmy się jeszcze raz temu, jak to wygląda, zwłaszcza w najciekawszym punkcie osi czasu, czyli w przyszłości. Z perspektywy Nostradamusów wyglądała ona tak, że jest tam Kretes i ma wnuki. Ryżokitowcy chyba aż tak nie rządzą światem, jest miło i przyjemnie. To były dla nich niepodważalne fakty, jak to, że kiedy dotykamy ściany, to ta ściana tam jest. Natomiast jak to wyglądało dla Reksia i Kretesa? Nie wiedzieli właściwie nic. Nostradamus coś tam im powiedział, ale to nie był niezbity dowód czegokolwiek. Mógł powiedzieć, że w przyszłości biegają skrzydlate słonie z pozłacanymi uszami i znaczyłoby to dokładnie tyle samo. Jakby miał ze sobą takiego słonia, to wtedy może co innego. Ale dość mętne słowa nie świadczą za bardzo o niczym. Więc ile mogli wiedzieć bohaterowie? Że dużo wcześniej istniał Kretes, więc gdzieś powinien być, albo przynajmniej jakieś pozostałości po nim powinny być. Tak samo Reksio, Koguty, Moli, w sumie też ryżokitowcy, no i że kiedyś została odbyta podróż wehikułem czasu. Tyle. Więc nasza superpozycja wydarzeń dla tego okresu będzie się składać ze wszystkich możliwych kontynuacji losów tych osób.
Może były jeszcze jakieś dodatkowe fakty. Na przykład Kretes wiedział, że otrzyma od kogoś w spadku dom z czerwonym dachem. Albo Reksio był pewien, że chce mieć dzieci. Wy już wiecie, do czego ja zmierzam, co nie? No ale dobra. Więc mamy taką superpozycję różnych tych kontynuacji. Na przykład ryżokitowcy nie zdobywają władzy, ale Kretes i Molly rozchodzą się i nie mają wnuków. Reksio ginie w wypadku samochodowym. Kornelek przeciąga Reksia na złą stronę i razem zdobywają władzę nad światem. No i wreszcie też ryżokitowcy są źli, zdobywają władzę, aresztują Reksia, a Kretes do końca życia pozostaje samotny. To wszystko są możliwości, z których też każda ma jakieś swoje prawdopodobieństwo. Gdy bohaterowie do tej przyszłości przybywają, superpozycja kolapsuje do jednej, najpewniej losowo wybranej wersji. Wersji, która z perspektywy całej historii wcale nie musi mieć sensu. A nawet widzimy na pierwszy rzut oka, że nie ma, bo spotykamy tam koguty, które są potomkami kapitana Nemo, którego nastawienie zostało zmienione przez psa i kreta już po naprawieniu sytuacji z ryżokitowcami. Dla nas, znających całość historii, to jest kompletnie nielogiczne. Obecność kogutów, jeszcze wspominających podróż w czasie, połączona z agresywnością ryżokitowców. Dla nas tak, jest to bez... Dla Reksia i Kretesa nie dzieje się nic przeczącego ich wiedzy o świecie. A więc no, mogę to wreszcie powiedzieć, prawda? Fata Morgana może istnieć. W sensie jako potomek Reksia. Niezaznajomionych odsyłam do odcinka 9 3/4 teorii z Reksia. Nie musi. Może i nie być. Ale to by nie przeczyło stanowi wiedzy Reksia i Kretesa. Wszystko, co dzieje się pomiędzy teraźniejszością a przyszłością, nadal pozostaje w superpozycji. Czyli jednym słowem, tam wydarzenia mogą zachodzić na wszystkie możliwe sposoby aż do momentu kolapsu. Ale to też nie znaczy, że to, co widzimy w drugiej połowie XXI wieku, musi być wynikiem jednej z nich. Tak jak to pokazuje przykład z fotonem. Obraz dyfrakcyjny. Superpozycja może sprawić, że obraz składa się z wykluczających się opcji. A więc możemy obserwować przejście przez jeden otwór, czyli wściekłość ryżokitowców, i przejście przez drugi otwór, czyli powrót z podróży w czasie. Ale gdy przybywa tam ktoś, kto widział wydarzenia przeczące jednemu z otworów, tak jak Reksio i Kretes po podróży do Egiptu, albo ktoś, kto po prostu tam był i widział inną wersję rzeczywistości, jak Nostradamusy, ta superpozycja kolapsuje do jednej konkretnej opcji. Wiecie, co to znaczy? Że gdyby od razu polecieć do przyszłości z Nostradamusem, to na pewno byłaby ona pozytywna. Czy naprawdę to wszystko mogłoby być tak proste? No właśnie, chyba nie. Bo ktoś już próbował to zrobić. I wylądował w średniowieczu z zepsutym wehikułem.
Co ma jedno do drugiego? Tu znowu ciężko być pewnym, ale winna jest na pewno wizyta w Egipcie. Albo to, że kretysiątka ukradły księgę, albo bycie świadkami zbicia posągu, ale już nie przeprosin, tak jak to zakładaliśmy w poprzednim odcinku, musiało jakoś wykluczać się z pozytywną wersją wydarzeń. Dlatego wehikuł po prostu nie zdołał przenieść się do przyszłości, gdzie prawdopodobnie kreciki właśnie zdążały. Mówiąc bardziej naukowo, prawdopodobieństwo, że przyszłość będzie zgodna zarówno z ich inicjalną wiedzą, jak i z tą nabytą w Egipcie, było równe zero. Po prostu niemożliwe. Tak jak znalezienie się trzech elektronów na pierwszej orbicie okołoatomowej. Nie może się to wydarzyć. Więc świat musiał jakoś powstrzymać podróżników w czasie przed dokonaniem niemożliwego. Zatrzymał ich więc w średniowieczu, aż do momentu, kiedy za pomocą Reksia i Kretesa zniwelowali jedno z krzaczących to wszystko wydarzeń. Wbrew pozorom, samo uzgadniający się w taki sposób świat nie jest tylko cementem stworzonym do wypełniania plot holi w tego typu historiach. Naukowcy podają go jako jedno z możliwych rozwiązań dla paradoksu dziadka i jako sensowną teorię naukową. My i wszystko, co dzieje się w naszych mózgach, to też procesy kwantowe, więc wystarczy po prostu wyeliminować wszystkie stany składających się na nas i nasze otoczenie cząsteczek, które prowadzą do wykluczających się wydarzeń. Na przykład do przeniesienia się w znany punkt osi czasu, uprzednio zaobserwowawszy, że dzieją się rzeczy, które wykluczają jakieś jego elementy. To jak perfekcyjnie napisany program komputerowy, w którym przewidziano każdy możliwy błąd i przygotowano alternatywną ścieżkę dla każdej sytuacji, w której miałby on wystąpić. To jest nasza teoria. Czas jest superpozycją iluś, a może nawet nieskończonej liczby wersji wydarzeń, które kolapsują do jednej konkretnej poprzez obserwację. To, co zaobserwowane w przeszłości, od tego momentu dla tego konkretnego podróżnika będzie obowiązywało w całej przyszłości. To, co niezaobserwowane, układa się bardziej lub mniej losowo, nawet jeśli w sposób wyglądający na sprzeczny z rozsądkiem. Ale do wyjaśnienia pozostają jeszcze dwie sprawy. Po pierwsze, co działo się w średniowieczu, gdzie przybywał Nostradamus? To jest bardzo problematyczne. Zwłaszcza ten jeden fakt, że choć wspomnienia i mentalność wszystkich dookoła się zmieniały, to jego nie. No i w jaki sposób wyglądały dla niego te przemiany rzeczywistości? Ja potrafię tu tylko wymyślać coś niepodpartego żadnymi dowodami. No, tak jakbym kiedykolwiek robił cokolwiek innego. Może czarodziej, którego miał spotkać, wręczył mu coś, co magicznie pozwalało mu zachować wspomnienia mimo bycia zupełnie innym Nostradamusem? To znaczy tym samym, tylko w innej rzeczywistości. To nie multiversum, to płynna rzeczywistość, pamiętacie?
A może po prostu obserwacje dokonane przez Reksia i Kretesa w jakiś sposób skolapsowały do takiej rzeczywistości, w której Nostradamus to wszystko wie. Mi się nie udało do takiej dojść, ale niczego nie wykluczam. Tak czy inaczej, tyle jestem w stanie na ten temat powiedzieć. Ale jest jeszcze druga sprawa. Kojarzycie takie coś, o czym wspominałem na początku, nie? Paradoks babcia. Być może już skojarzyliście, że w sumie to ani ta teoria, ani ta z poprzedniej części właściwie nic w jego kwestii nie tłumaczy. Ani w jednej, ani w drugiej nie ma miejsca na coś takiego jak nagłe zmienianie się rzeczywistości zależnie od działań podróżników w czasie, kiedy oni w ogóle w tym czasie nawet nie podróżują. Teoria multiversum zresztą też tego nie dopuszcza. Tylko teoria ekstremalnie płynnej rzeczywistości. Ale gdyby ona była poprawna, to obserwowalibyśmy takie zmiany cały czas. Chociażby Nostradamus nie powinien istnieć, skoro ryżokitowcy byli wściekli na Reksia i Kretesa. Możemy wymyślić jeszcze coś innego, w czym tylko działania nieprzewidziane przez jakiś boski scenariusz wpływałyby na kształt rzeczywistości, albo zrobić inaczej. Powiedzmy sobie tak. Paradoks babcia to po prostu paradoks. On przeczy zasadom standardowego modelu czasoprzestrzeni. Jest zasadą wynikającą z jakichś jeszcze głębszych, zupełnie niepoznawalnych dla nas na ten moment reguł tego świata. To nie jest paradoks dziadka, w którym powód, wnuk, eliminuje swoją przyczynę, dziadka. Paradoks babcia to nadrzędna reguła brzmiąca: jeśli obiekt A ustanowi przeszkodę dla babcia obiektu A do spłodzenia matka obiektu A, obiekt A zostaje przeniesiony do niebytu. Może być nawet tak, że w przypadku babciów on funkcjonuje, a już dla matków i dziadek nie. Być może też nie działa na żadne inne gatunki poza kretami. Nie wiemy tego. To jest po prostu paradoks, który istnieje osobno od naszych zasad obowiązujących czasoprzestrzeń. Jest i już. A ja dzięki temu nie muszę go wyjaśniać. Nic nam się zatem nie krzaczy. Kwantowa teoria superpozycji wydarzeń opisuje nam więc czasoprzestrzeń w Reksiu w sposób kompletny i logiczny. A przynajmniej tak mi się wydaje. Może w komentarzach wykażecie mi co innego. Ale nie ona jedna. Przecież teoria małej pętli też to robiła, tylko posiadała jeden element, który mi przeszkadzał. Ale poza tym była chyba okej. I podobnie jeszcze z wieloma teoriami, które powstały i które powstaną dopiero w przyszłości. Jaka jest prawdziwa? Oprócz tej mówiącej, że twórcy po prostu coś pokićkali? Nie wiem. To będzie trzeba jeszcze solidnie przemyśleć. Ale raczej już nie dziś. Ja powiedziałem bowiem z grubsza wszystko, co miałem w temacie do powiedzenia i pozostaje mi już tylko pożegnać się oraz zachęcić Was do dzielenia się własnymi teoriami i uwagami w komentarzach.
Mam nadzieję, że ta audycja była dla Was ciekawa i cóż, widzimy się w kolejnej, prędzej czy później. Przy mikrofonie był Kaczor Dziennikarski z Polskiego Zentrum Przygód Reksia. Do usłyszenia!